Dzień dobry, Monika Borkowska, portal dlakultury.pl. Jesteśmy w Radziejowicach. Trwa edycja 15, jubileuszowa edycja festiwalu w Radziejowicach, a naszym gościem jest gwiazda dzisiejsza, Marcin Zdunik, wiolonczelista. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie Marcinie, wykonał pan przed chwilą brawurowo partie solowe wiolonczeli w koncercie wiolonczelowym a-moll Schumanna. Chciałam spytać o samą kompozycję, o podejście do tej kompozycji, bo był to utwór, do którego trudno Schumannowi było przekonać wydawców i tak naprawdę został on wykonany dopiero po śmierci kompozytora. Jakie jest pana podejście do tej kompozycji, co pana w niej uwodzi, może czego panu brakuje? Mówi się dużo o tym, że nie ma tam partii wirtuozowskich, ale z drugiej strony jest to trudny wykonawczo utwór, kompozycja. Jakie jest pana podejście do tej kompozycji?
Koncert Schumanna jest na pewno wielkim wyzwaniem interpretacyjnym zawsze i był dla wiolonczelistów w zasadzie każdego pokolenia wielkim wyzwaniem i nastręczał niemałych trudności. Przede wszystkim dlatego, że jest utworem bardzo nieoczywistym, to znaczy dosyć trudno jednoznacznie powiedzieć w wielu fragmentach, jaka jest w danym miejscu, w danym fragmencie dominanta wyrazowa tej muzyki. To znaczy, o czym ona ma konkretnie opowiadać. Ona jest bardzo właśnie nieokreślona, niedopowiedziana, bardzo zmienna i przez to właśnie tak trudna interpretacyjnie. Przy tym w sensie często instrumentalnym jest napisana w sposób często nie będący w zgodzie z naturalną aplikaturą czy z naturalnym frazowaniem wiolonczeli. Kolokwialnie rzecz biorąc, po prostu te frazy nie zawsze leżą pod palcami i są trochę przeciw instrumentowi niejednokrotnie napisane. Dlatego trzeba naprawdę włożyć dużo pracy w to, żeby tę kompozycję wykonać choćby rzetelnie, i wtedy zaczyna się prawdziwa wspinaczka i prawdziwa przygoda. Jak zagrać ten koncert, żeby był wzruszający i przekonujący dla publiczności. To znaczy trzeba w tych wszystkich niedookreślonościach schumannowskich jednak nazwać konkretne emocje, nawet jeżeli one są bardzo wysublimowane, i starać się je przekazać słuchaczowi, ale nie jest to prosta droga. I wszystkie inne koncerty wiolonczelowe, które należą do takiego kanonu repertuarowego, są dużo bardziej oczywiste pod tym względem, dużo bardziej dookreślone i w nich no, od razu w zasadzie, biorąc partyturę do ręki, możemy powiedzieć, że wiemy, jak to chcemy zagrać. Oczywiście trzeba popracować, aby zagrać to w ten sposób faktycznie, aby przenieść na dźwięk te emocje, ale przynajmniej wiemy, jakie to są emocje. Tutaj w przypadku Schumanna bardzo często są to emocje nieoczywiste, zmienne, niedookreślone i to jest największym wyzwaniem tego utworu.
Jerzy Kisielewski, który zapowiadał koncert, wspominał pana długą historię z Radziejowicami związaną. Jak dawno pan się tu pojawił pierwszy raz i która to wizyta pana w Radziejowicach?
Musiałbym <laughs> jakieś kalendarium prowadzić chyba, żeby umieć odpowiedzieć w tej chwili rzetelnie na to pytanie. Natomiast nie da się ukryć, że jest to historia bardzo długa, na pewno sięgająca kilkunastu lat wstecz. I moja historia również współpracy z festiwalem jest wieloletnia, na pewno przekraczająca 10 lat. I na tym festiwalu też występowałem wielokrotnie i wielokrotnie tutaj odbywały się z moim udziałem koncerty, które zachowałem w sercu na długie lata. Różne nietuzinkowe przedsięwzięcia, między innymi pamiętam taki wieczór, na którym tutaj były wykonane jednego wieczoru wszystkie sonaty Chopina, czyli 3 sonaty fortepianowe i ta ostatnia sonata na wiolonczele i fortepian, którą grałem wtedy z Szymonem Neringiem i no, zawsze wydawało mi się, że festiwal w Radziejowicach, oprócz tego, że jest no, znakomitym, bardzo popularnym festiwalem, który ma niesamowitą aurę i atmosferę, to poza tym pozwala sobie na nietuzinkowe propozycje repertuarowe i nietuzinkowe pomysły na koncert, co czyni go jeszcze bardziej wyjątkowym.
Na koniec ostatnie już pytanie. Jest pan wykonawcą, solistą, kameralistą, ale też aranżerem, kompozytorem, pedagogiem. Która z tych odsłon artystycznych, czy też dydaktyczna, też trochę artystyczna, która jest panu najbliższa?
To jest znowu trudne pytanie, bo ja staram się o sobie myśleć jako o po prostu muzyku, w takim sensie holistycznym i staram się w ten sposób wracać również do no, takich w zasadzie prastarych źródeł, prastarych modeli właśnie naszego zawodu, sięgając pamięcią jeszcze do muzyki renesansowej. Wtedy kompozytorzy byli jednocześnie naukowcami, pisali traktaty, byli pedagogami, byli instrumentalistami, byli śpiewakami. Te wszystkie kompetencje łączyły się w jednej osobie i co więcej, moim zdaniem one wszystkie w sposób budujący na siebie wpływają. To znaczy następuje jakaś taka niesamowita kumulacja i to, że ja na przykład komponuję, wpływa moim zdaniem bardzo na to, w jaki sposób odczytuję muzykę innych kompozytorów i na odwrót. To, że gram dużo różnorakiej muzyki, wpływa na to, że w mojej głowie pojawiają się nowe pomysły na kompozycje.
Również to, że improwizuję jakoś ma przełożenie i na te wszystkie przestrzenie, więc ja w tej chwili nie wyobrażam sobie rezygnacji z którejkolwiek z tych przestrzeni, dlatego że one wszystkie razem tworzą mnie jako muzyka i bez którejkolwiek z nich czułbym jakąś pustkę. Oczywiście ja wyrosłem z kręgu takiego wykonawstwa muzycznego i to była pierwsza rola, którą zacząłem uprawiać profesjonalnie, zawodowo, jako muzyk, który wykonuje utwory. Natomiast ja od dziecka również improwizuję i tylko pewną decyzją <laughs> było to, żeby zacząć improwizować na scenie publicznie i w poważnych przedsięwzięciach artystycznych. To samo dotyczy kompozycji. Ja w zasadzie od dziecka podejmowałem jakieś próby kompozycji i tylko w którymś momencie po prostu wyszedłem z tym do ludzi, wyszedłem z tym do publiczności. I ja bardzo bym chciał, żeby taki model holistycznego muzyka w ogóle wrócił trochę bardziej do łask i żebyśmy próbowali odejść od tej takiej bardzo daleko idącej specjalizacji, która powoduje, że no, w dzisiejszym świecie muzycy klasyczni, instrumentaliści zazwyczaj nie improwizują, zazwyczaj również nie komponują. Z kolei kompozytorzy rzadko kiedy występują publicznie w jakiejkolwiek roli. Te funkcje poprzez taki niesłychany pęd do perfekcji zostały rozdzielone, bo po prostu aby uzyskać tą perfekcję, trzeba było się skupić na jednej dziedzinie. W każdym razie w ten sposób się to potoczyło. No i moim zdaniem to znacznie zubaża po prostu życie muzyka i powoduje, że muzyk nie może doświadczać mnóstwa przyjemności, którą może mu dać patrzenie na muzykę z innej perspektywy, właśnie z perspektywy twórcy, z perspektywy muzykologa. Ja też skończyłem muzykologię, też niezwykle wiele mi to dało. I ja bardzo bym każdemu muzykowi też życzył, żeby mógł sobie pozwolić na to, żeby poszukać takiej holistyczności patrzenia na muzykę, bo każda z tych przestrzeni to jest po prostu ogromna frajda, wielka radość i jeszcze, jeszcze więcej właśnie radości z przeżywania samej muzyki.
Bardzo dziękuję za rozmowę, dziękuję za spotkanie, gratulujemy wspaniałego występu. Państwu dziękujemy za uwagę i zapraszamy do Radziejowic.